Siemanko, witam w kolejnym odcinku S trzydzieści osiem Shakesów. Jak widzicie, w karczmie mamy wszystkie eventy, ale zanim przejdziemy do samych Shakesów, założyłem Discorda dla widzów, do którego możecie dołączyć. I właśnie wam teraz go tak pokrótce pokażę. Kto jest zainteresowany, to link będzie w opisie na samej górze. I co na tym Discordzie znajdziecie? Tak, po dołączeniu, jak wejdziecie w kanał S F M C, macie do wyboru, jaka gra was interesuje. To są gry, które aktualnie są na kanale, jakoś tam na Discordzie mogą być za-, zagospoda-, zagospodarowane, powiedzmy. Także macie do wyboru albo Minecrafta, albo Shakesy, no albo to i to. Zrobię tutaj sobie takie przykładowe konto. E, I tak, jak klikniecie Minecrafta, otrzymujecie dostęp do różnych kanałów dodatkowych związanych z Minecraftem. Jak klikniecie Shakesy, to macie dostęp do kanałów z Shakesami. To jeszcze będzie się zmieniało na pewno, ale tak pokrótce wam, e, pokażę, jak to wygląda. E, tak, e, od razu macie zakładkę YouTube. Tutaj będą filmy się pojawiały, gdy wejdzie coś nowego na kanał. W ogłoszeniach, e, tutaj najnowsze informacje, co się dzieje na kanale. Tutaj też są jeszcze opisy porobione. E, I tak pokrótce Minecraft, no to odnośnie serwera, które, na którym gramy sobie na streamie, to będziecie mieli czat, różne takie opcje, e, czat głosowy też. Także wszystko możecie sobie ogarnąć. Dobra, jestem z powrotem, e, się pogubiłem troszeczkę, e, ale dobra, także tutaj macie właśnie różne propozycje, ogłoszenia, coś tego typu, to wszystko będzie tutaj. A jak chodzi o Shakesy, bo odcinek z Shakesów dzisiaj, to macie zamieszczone jeszcze poradniki. To są w większości poradniki, e, na razie filmy po prostu z kanału, co mam, e, ale później się pojawią jakieś na pupile czy coś takiego, weźmiemy z poprzedniego Discorda, co mieliśmy, jakoś to sobie fajnie ogarniemy, także jak coś będzie się pojawiało, to tutaj. Także co mamy w samych Shakesach? Mamy wszystkie eventy, jak już mówiłem, z jakiej okazji to nie wiem, coś tam pisali, e, ogólnie lato, coś tam, nie wiem, ale jak dali, no to jak najbardziej spoko. Dobra, na początku sobie zagrajmy z hazardzistą z dwie, trzy gierki. Co próbujemy trafić w zasadzie, to nie wiem. Surowców mam już sporo, sobie uzbierałem właśnie z karczmy. Także co po prostu wylosujemy, to wylosujemy. Jak mówiłem, trzy giereczki, no tutaj spróbujmy drewno na przykład. I jest drewno, weszło. Zaraz też do twierdzy przejdziemy, także wam pokażę co i jak. Te klepsydry może, żeby się zwróciło coś tam, nie. Dobra, następnym razem, razem, tak jak sam hazardzista mówi, jakiegoś questa sobie wezmę, same dziewięć i pół minuty. A w kim zostało cztery piwa tutaj, także większość już sobie zrobiłem.
E, dalej, zarządca areny. Tutaj za dużo się nie zmieniło w sumie. Wydaje mi się, że trochę wolniej teraz to idzie, no ale jakoś tam idzie, także sobie po prostu klikam co jakiś czas. Dalej, zbrojownia. No tutaj nic takiego nie ma do kupienia. Generalnie też są wszystkie eventy, no to też jakieś epiki mogą być. E, Duszę sobie przenoszę na siebie. E, I co robię w gabinecie magii? Szukam jakiejś potki e, na inteligencję. Najlepiej tutaj mam na e, wytrzymałość, na tą punkt życia dwadzieścia pięć procent, także ją sobie wypiję. E, A tutaj próbujemy znaleźć na inteligencję jeszcze kilka grzybów. Zaraz zużyjemy, żeby zrolować. A też tym kupuję pod zbrojownię, żeby rozmontować coś. Także to robimy tak. Do toalety już wcześniej wrzuciłem epika jednego, chyba tą głowę nawet. Także ją mogę sobie też rozmontować, bo nie ma akurat slota. I tutaj kupmy jeszcze jakieś itemki, jeden, drugi, trzeci i to chyba będzie na tyle. tysiąc dwieście, tutaj tysiąc kamienia. Znaczy tysiąc odłamków było. Ale dobra, reszta nas nie interesuje, mamy wszystko rozmontowane. E, dobra, i co dalej, co dalej? Szukamy tej potki. Także jak mówiłem, kilka razy odświeżymy. O, znowu potka za pieniążki, to jak najbardziej spoko, już się nam zwróciło to odświeżanie, powiedzmy. No jeszcze z dwa razy odświeżymy, jak nie będzie, no to trudno, mamy chociaż większą potkę na H P. Jakieś lochy spróbujemy dzisiaj zrobić. Dobra, ostatni roll mamy tutaj na szczęście, dobra. Także jak chodzi o potki, na razie tak zostawiamy. Inteligencja może się trafi później. Ewentualnie jeszcze spróbujmy tutaj trafić jakoś z tego, z kupowania przedmiotów, bo szkoda też tak, żeby wywalać. tysiąc czterysta osiemdziesiąt to sporo metalu, to może na jutro sobie zostawię do rozmontowania. Yy, I dobra, dalej mamy pupile, także karmimy tutaj nasz standardowy zestaw, że tak powiem. Dlatego pupila ze światła tutaj muszę, yy, muszę go przypilnować, żeby w czwartek nie zapomnieć o nim. Tu sobie karmimy to. I tutaj tego węża, ten wąż ma inny dźwięk. I ostatnia walka jest wygrana, też tam jakaś śliwka wleciała. Dobra, w portalu zadaliśmy trochę obrażeń, jakoś za dużo, także szału nie ma. Trochę zaraz przejdziemy, mam sto osiemdziesiąt sześć milionów, także coś wypada tutaj sobie staty podbić. To mawkę sobie jeszcze potem zrobię, ale najpierw właśnie te staty podbijemy. No to może trochę tej wytrzymałości, skoro mamy dwie potki pod wytrzymałość. sto osiemdziesiąt sześć milionów, także myślę, że sporo tutaj się uda tego zrobić. Myślę, że sto milionów właśnie może pójść na to nawet.
Dobra, zeszliśmy. Ok, poszło mniej więcej sto milionów. Z tego co widzę około dwieście trzysta punktów podwyższyliśmy, czy dwieście pięćdziesiąt. Chyba dziesięć tysięcy sto było. I teraz resztę damy w inteligencję. Więc zobaczymy, o ile zwiększy nam się atak. Mieliśmy milion czterysta szesnaście tysięcy, a po ulepszeniu stawmy gdzieś tyle. E, matematyka szybko, osiemnaście tysięcy więcej. Także całkiem spoczko. Dobra, lochy za chwilę. Jeszcze tutaj mamy wcześniej twierdzę. Jak widać, tutaj mamy drewna i kamienia ponad tutaj normę. E, też tutaj salę rycerską mamy na tym piętnastym i trafiłem pierwszy czarny klejnot, to już pewnie widzieliście przed chwilą, także też jest gites. E, I jeszcze zanim tutaj E Q, to podziemia od razu sobie zrobimy. Także tutaj atakujemy standardowo Golasa, a niedługo e, ulepszymy trochę władcę i będziemy jakichś innych typów bić po prostu. Także pięć razy atak. I z podziemi to na tyle, także dalej mamy E Q tutaj. No i co, podmieniam sobie tutaj właśnie buty. Akurat je dostałem z karczmy, także spoko się trafiło. Myślę, że czarny klejnot, czy na inteligencję. dwieście pięćdziesiąt sześć, tutaj czterysta czternaście. Eee, no dobra, dam ten czarny klejnot do butów, niech już będzie. Tutaj też sporo metalu zbierałem, także mogę sobie te itemki poulepszać trochę. Eee, te buty damy Mariuszowi oczywiście, bo są lepsze troszeczkę. I dalej co jeszcze mamy, to mam jakieś itemki, to myślałem, żeby dorobić klejnot. Także zobaczmy, ten słabszy itemek weźmiemy, trzysta sześćdziesiąt dwa są... A, są buty drugie, które trafiłem, ale trafiłem właśnie te z karczmy, więc te po prostu zostawię, bo Mariuszowi nie będę tego klejnotu robił, bo aż takich złych butów chyba nie ma. Ale tutaj Barbarowi możemy dorobić do tego itemka. Także chodźmy tutaj, miejsce na klejnot. To podmieniamy trzysta dziewięćdziesiąt pięć, no niech będzie ten największy. Od razu lepszymy dwa razy. O, i też broń sobie wymieniłem jakiś dzień, także ją ulepszymy dwa razy. A do Kunegundy nic nowego akurat nie doszło, nie zmieniło się z bronią. I dobra, co jeszcze? Mamy trochę metalu, więc sobie ulepszę po prostu trochę itemki. Dobra, i większość metalu poszła, także więcej nie da rady zrobić. Kolejna karczma, także to sobie zbieramy. trzy trzydzieści i przechodzimy już do samych lochów i będziemy kończyć. A B W W zakręciłem, dobra. Także myślę, że możemy zacząć od wieży. Może akurat wejdzie.
Szkoda, że nie ma tej potki na inteligencję. Także z nią byłoby lepiej na pewno. Jak nie dzisiaj lochy, to w następnym odcinku spróbujemy coś tam ogarnąć. Dwa, trzy i zostałem ja. O, siadło, pół H P ponad zbiłem. trzysta sześć to zwiadowcy. E, slota i tak nie dorobię, więc w sumie nawet nie muszę sprawdzać za bardzo, co tam było. Cały metal zużyłem już. Ten króliczek wielkanocny, taki oszukany trochę, bo bardziej no Mikołaj, które święta się pomyliły chyba. A jeszcze jedno podejście zobaczmy. Dwa, trzy, cztery, no nie, dobra, czyli Mikołaja sobie zostawiamy na razie. I zobaczymy te lochy grupowe. Ognisty skorpion. Uuu, tutaj barbarek poleciał. I dał radę trzysta siedem. Także to już prędzej do podmiany. trzysta siedem, kto ma słabszy pierścień, jakiś Mariusz ma słabszy pierścień. Także Mariuszowi zamienimy. I klejnot, no najlepszy to nie, ale na inteligencję trzysta osiemdziesiąt pięć yy, może być. Wcześniej miał taki, tego mogę w sumie sprzedać i będę miał na ulepszenie tego. I damy dwukrotnie i na razie wystarczy, myślę. Dobra, próbujemy dalej. Kolejne lochy poszły, trzysta sześć. To są chyba do maga kapcie, jak się nie mylę. Czy do wszystkich klas? Nie, do maga tylko. trzysta sześć, no to do Mariusza też by były. trzysta sześć, okej, to Mariusz już drugi temek tutaj dostanie dzisiaj. trzysta dziewięćdziesiąt cztery dajemy tym razem. Dwa razy ulepszamy. I próbujemy dalej. Co tam dalej pójdzie? Okej, no to raczej też pójdzie. Tak, tak na styk, ale dało radę. Tutaj fajne buty bez slota. E, prawie poziom też mamy. Także zobaczmy, jak z tym pójdzie. Też poszło, mamy jakieś gacie. Gacie są do wojownika chyba, trzy sześć siedem. Także no, pośpieszyłem się trochę z tym itemkiem w sumie. Ale możliwe, że bez niego bym nie zrobił tych lochów. Także czy ja to będę podmieniał? trzy sześć siedem. Na razie nie, bo to by trzeba i tak było ulepszyć. Więc na razie po prostu zostawię i zobaczymy, co z tym dalej. Dobra. Te lochy fajnie wchodzą teraz, te grupowe. Nawet pominę, tutaj nie walczyłem. trzysta siedem. E, I mamy pełne Q w ogóle. Także przydałoby się coś podmienić. trzysta siedem. Okej, znowu do Mariusza. Nie, możemy Kunegundzie też mamy spore kryształy na zręczność, więc to sobie zamieniam. I tutaj mam zwolnione to. I spróbujmy dobić poziom skarczmy. Trochę dłuższy odcinek dzisiaj, ale myślę, że git. Dobra, nie ma E Q. Nie ma miejsca, dobra, te questy pomijamy sobie.
Dwa miliony. Już prawie, już prawie. Trzy miliony. Raczej te questy biorę najkrótsze, żeby po prostu częściej dropić sobie czy to drewno, czy duszę. To dwieście i teraz już powinien być. Dobra, poziom jest. Także no spróbujmy jeszcze te kolejne lochy. Tutaj padło. A, i nie ma miejsca. trzy siedem dwa. Zręczność, wytrzymałość, szczęście. Dobra, tak to jest do Kunegundy, to raczej zrobię slota, jak będę miał tutaj właśnie... Em, no, jak to się mówi. Jak będę miał surowce. Na razie to sprzedam, żeby było miejsce. I tutaj spróbujmy jeszcze jedno podejście. Też poszły lochy. Dobra, to dzisiaj może skończymy ten loch nawet. Tylko coś trzeba sprzedać. To, co ma mało tego. Surowców za rozmontowanie trzysta sześć tutaj było. Także tego nie użyjemy. Kryształy zostawiam. To jeszcze do toalety nawet pójdzie. I tak jeszcze z tańszych rzeczy. Dobra, potkę w sumie mogę wypić drugą. I próbujemy dalej. Dwa ostatnie lochy. Też siadło. I od razu spróbujmy kolejny. dwieście siedemdziesiąty trzeci poziom, także trzy poziomy wybite. Dobra, to już trochę problem. Zróbmy jeszcze z dwa podejścia. No ja tutaj trochę mniej biję temu ziomkowi. To jest wojownik, więc w sumie nie ma co się dziwić. Ale tutaj sporo Mariusz z tym uderzyli, więc może teraz nawet obejrzyjmy, jak to wygląda. Jeden krytyk i go nie ma, no ale mnie nie ma. Dobra, także tego sobie zrobimy po prostu już innym razem. E, grzybów zeszło około piętnastu szesnastu, także myślę, że sporo. Jakby była ta potka na inteligencję, to na pewno by się udało. Ale po prostu zrobimy następnym razem. Dobra, także w tym odcinku to na tyle. Zapraszam na Discorda, link pierwsza linijka opisu będzie pewnie, czy tam druga. Także wbijajcie, jak chcecie. No i tyle. Gildia botów za trzy dni jakoś. Na razie i cześć.